Mam luz na bani, parę kła w banku, pary wydamy I zawijamy Jak mam to przeżyć, to tylko z wami Ej, jutro mnie tu nie zobaczysz To za z zawijamy Ej, jutro mnie tu nie zobaczysz Rzucamy posty i pozdro z plaży. Mam money stack Ca Cały czas mam money back Ale do grobu nie bez mysiana. Z moimi ludźmi wjeżdżam do rana Wokół mnie modelki świeże tak jak verso Wersja jak Mortal Kombat, mordor Let's go! Wjeżdżam jak pan Wjeżdżam do siebie To tobie widać że Zapytasz jutro nie wiem Mamy tak wiele, bo mam po siebie to, to na jednej planecie Naszej planecie też gdzie będę, jutro nie wiem Mamy tak wiele, bo mam się. siebie Dwie na jednej planecie Naszej planecie Jakoś ma